Dobra, kurwa, no to co? Wracam do korzeni, kurwa, nie? <laughs> No way.
Zdjęcie przed wyścigiem, kurwa.
Nie mogę, kurwa.
Zdjęcie przed wiadrem.
To jest za... Jak włosy! Co ty, kurwa, ty mi robisz?
No korki możesz wyp***ać z tego mida, grać normalnie.
Tak. Donkey Kong.
Jeszcze ta ręka taka.
No taka kurwa kanciasta jest.
Jeszcze cztery palce. Jeszcze cztery palce.
Bez kitu, on ma cztery paluchy, tylko nie zauważyłem.
Ale mam.
<laughs> Chciałem tylko wąsy, kurwa. <laughs> Umierają.
Ten korki ma tylko fajnego skina.
<laughs>
No, no, ale ten Yasuo mnie denerwuje. Jak to oglądasz, to proszę Nie.
Ale mnie denerwuje. O! Nie wiem, no gram na Zeda, kur... Wymiot, wymiot z pępka. <laughs> No way, jaki d***an. Przesunięty, kurwa, jakiś w prawo. W ogóle w centrum nie jest.
Okej, nie.
Ale ma kurwa chłopak luz. Czemu oni go nie wyśrodkowali? Czemu on nie jest na środku?
What up, baby?
Ja nie wiedziałem, że on tak wygląda w lewym dolnym rogu. Co się na nim składa, wykonawca i tytuł?
Bandyta na ogonie!
<laughs> Nie, dobra, nie mogę słuchać tego kurwa. Bandyta na ogonie. Który drugi bohater tak powie, kurwa, w Lidze Legend? Może on mi mówi, kiedy gank idzie, kurwa, dlatego jest legendarny.
Może tak.
Takie kurwa nudy na tym idzie.
Let's do this.
Ja dole, on ma kurwa wizję to. No i paczki kurwa tak zwane w dupę sobie mogę <laughs> wsadzić.
Idzie Rengar na topa.
O kur...
Nie idź do krzaka.
No idę. No i wszystko.
Jedzie.
Ile przeżyłeś?
Normalnie.
Okej.
Oh my god, inhuman!
O chłopy. Czemu on ma takiego damage'a, kurwa, ten Coras?
dwieście farmy.
Zapach ofiary.
Nie zagaduj mnie! <laughs> Spojrzałem na ciebie i skoczył na mnie Rengar, ale jaki ja mam refleks, kurwa. Dobra, Donia, literka i cyferka.
Siema! Zmienimy teraz taktykę i nie będę już się was prosił. Tylko będę was błagał, błagam! Kupcie jakieś gierki na Instantgaming. Sponsorem tego odcinka jest oczywiście Instantgaming, który oferuje nam tańsze gierki na wszystkich platformach, do ładowania, D L C, gierki, wszystko dla ciebie, dla rodziny, dla twojej starej matki, ojca, syna. Wszystko możecie posiąść, wystarczy tylko chcieć. Wchodzicie na stronę Instantgaming z mojego linku. To jest najważniejsze, że z mojego linku, z mojego linku dostajecie się na stronę Instantgaming. To widzicie, macie fajne gry, fajne przeceny. Przeceny są fajne. Wiecie dlaczego są fajne? Bo są przecenione. Kupicie tutaj tanie gry, możecie sobie mm, porównać, zobaczcie to, a to, ja pier... Na dole macie link. Link jest bardzo ważny, bardzo ważny. Jeżeli kupicie z mojego linka, ja też coś z tego dostaję. Wspierasz mnie tym, mm, że sobie kupisz grę z mojego linka, rozumiesz, kurwa? Jest, są wakacje, kup sobie z kumplami jakąś gierkę i delektuj się nową, świeżutką, tańszą przede wszystkim grą. Mam nadzieję, że was zachęciłem. Wracamy z powrotem z filmikiem.
Literka i cyferka?
Mhm.
A gdzie ty grasz?
Mhm.
No to A jeden.
<laughs> To... <laughs> Tak o?
Musisz coś A P wziąć, weź sobie cokolwiek, ale A P musi być.
No dobra, no to literka i cyferka. Ale nie ma, nie sprawdzaj, kurwa. Dobra, Franek, literka i cyferka, bo ten sprawdzi na pewno.
J cztery.
<laughs> Jace.
Nie trafiłeś.
<laughs> Ty pójdę kalistą, co?
Weź sobie tą Leonę do włóczni, nie? Ja nie chcę mieć...
Nie, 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 Dominiczku. Moją włócznię wchodzisz, kurwa, ty. W dwuznacznym tego słowa znaczeniu. <laughs> Ohoho! Dobra, a jak zamykasz oczy i ja ci pytam pierwszy czempion, który ci przychodzi do głowy, to kto?
Co?
Nie ma takiego czempiona. Dobra, Tomcio Paluch, kur... Sexy gnoj. Kurwa, przecież oni taki invade robią, przecież to oni nie mają... Każdy u nich czempion siedzi na invadzie, no.
Jajko.
O ja pierdolę! Dobra, idę na blue. Jak się zesrała. Ty, ktoś ci nie zepsuł tu warda przed chwilą?
Dzień dobry.
Zepsuł, pomóż mi. Gdzie ty kurwa jesteś? Jak cię potrzeba, c... Ja pierdolę!
Kurwa!
Ja taki zapał na flexa właśnie. O! Ty co tu robi Morgana swoją kurwa pierdoloną drogą?
Spacerkiem.
<laughs> Jak dojadę, kurwa. Popłakałem się. Dobra, jazda, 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 jazda! Rozpierdalamy kurwa tą grę! Let's go! Idę na mida. <laughs> Dobra, jak zrobię inseka, to go zabijesz?
Nie, wypalaj stąd. Nie zabijemy go.
Serio, wykurwaj, nie? Dobra, rozpierdalamy topa.
No teraz jak zrobisz tego swojego inseka?
Nie robię inseka żadnego idiota. Nie dowiem się.
O mamale.
Wow! <laughs> Fajne, fajne, dzięki, dzięki.
On mnie zabije?
No myślę, że nie wiem.
Oh my god!
Wow! No bo kurwa myślałem, że ty nie sfleszujesz! No bo kurwa w stronę twoją kurwa się oddzielił, idioto, no na chuj ty kurwa fleszujesz tą stronę. No dobra, no nieporozumienie. Robię inseka, robię inseka, ktokolwiek tu przyjdzie, robię inseka, kurwa.
Łamiesz piszczel.
Oh my god! Ogólnie...
Oh no, oh no, no,
no, no, no, no! Ja pier... Jaka kurwa strzała Amora, no.
Ja to daj to.
No idę kurwa, no. Co ty myślisz, że ja mam kurwa motor w dupie? Gdzie są nam idzie ludziom? Ja pierdolę! Widziałeś to? Ile? No ile kurwa? Na kurwa, nie. O Boże!
Oj, oj.
O Boże! O Boże! Chciałem sobie kurwa zabrać wzrok, nie? Ja pierdolę, moje kurwa trzewiki. Wyjebało mnie z butów.
Czas się spuścić. To Serafin kurwa na telefonie gra, naprawdę.
<laughs> Na padzie.
Cześć, nazywam się Szefuncio Muncio.
Co tu skacze, kurwa? Co jest z tym wilkiem? Gra w becie? No nie wiem, wypierdalaj z tymi orłami jednym! Dobra, weź się odpierdol, ziutek. No odpierdol się ode mnie, kurwa, daj mi wyjść, kurwa! Nie, no jest kurwa takim specjalnym ziutem, że to jest
Już się nie da wejść tam. Czekaj.
Kurwa, Ale szedł w moją stronę już!
Nie ma go, nie ma go. Nie, dlaczego tu co?
Альфа, альфа, я на месте сиськи в тесте.
Jak ty wyglądasz?
Ale ty masz ty w dwie strony można iść.
Chodź w prawo.
Tutaj.
Oho.
Zamurowało mnie. Gdzie ty?
Mamo! O nie? Ja pier... Ja pierdolę!
Co to za...
Jak się zesrałem, człowieku! <laughs> Ja taką spazmę dostałem w łapach, że tak...
Doors main panel.
Kurwa.
Co to było?
Ja zjebałem coś. Kurwa! Zabił mnie. A, ty on chodzi! Kurwa, goni! <laughs> Idzie za tobą. <laughs> Jak się goni, skurwa.
Ty, tu są ci.
Weź wypierdalaj, co? Co jest, kurwa? Jak ci na łeb skoczył? Jakieś kurwy mnie gonią.
Jest.
Ty na mnie chyba jest kraboburger, kurwa. <laughs> Sorry.
Otwórz to, kurwa.
Mamy sztamę i Co jest?
Co jest?
Eee!